Możesz tutaj zostać.
Nieważne jak jesz i co jesz, dobre jedzenie zasługuje na Pepsi.
Posmarowałbyś mnie? Lepiej nie, dzięki.
Can't touch this. You can't touch this.
Ratunku, ratunku, pomocy!
Pyszna przerwa to właśnie Cheetos.
Codzienność bywa nudna? Złap Seven Days, który pomoże Ci wygryźć rutynę. Pyszne nadzienie kakaowe w puszystym rogaliku. Słodka i pyszna przekąska, która umili Ci chwilę. Seven Days. Wygryź rutynę.
My, Szwedzi, mamy wiele zalet. Jesteśmy piękni i wytrzymali. Tak jak nowa matowa płyta Electrolux Saphir Matte. Piękna i odporna na zarysowania. Nowość od Electrolux.
Mam plan na bezpieczną firmę. To plan firmowy z cybertarczą, która blokuje zagrożenia w sieci.
Cyberbezpieczeństwo? Masz od tego Orange. Teraz cybertarcza za zero złotych we wszystkich planach firmowych, a w wybranych smartfony pięćdziesiąt procent taniej. Orange tu jest.
Wieczór z alpejskim mleczkiem zawsze będzie wyjątkowy. Alpejskie mleczko. Delikatna czekolada oblewająca puszystą piankę zbliża nas do siebie. Milka. Delikatność smakuje lepiej. Milka. Delikatność smakuje lepiej po sąsiedzku.
Too many shadows, whispering voices, faces on posters, too many choices. If, when, why, what, how much have you got? Have you...
Hello?
Jest radość i mega radość, bo mamy mega raty na Allegro. Markowe produkty z różnych kategorii w mega niskich cenach i nawet do pięćdziesięciu rat zero procent. R R S O zero procent. Jak tak, to Allegro.
Nie wsiądziesz za mnie na rowerek.
Nie zastąpisz mnie w roli mamy.
Nie będziesz za mnie świętować urodzin.
Nie zastąpisz mnie w tańcu. Nie przeżyjesz za mnie mojego życia. Ale jeśli jesteś moim bliźniakiem genetycznym, możesz je uratować.
Zostań dawcą szpiku.
Wejdź na d k m s kropka p l
i zamów pakiet rejestracyjny.
Pobierz wymaz i odeślij.
Nie czekaj, pacjenci cię potrzebują.
Hej, ktoś chce pobiegać?
Sport daje radość, buduje przyjaźnie, uczy wytrwałości.
Super zgranie. Sprawdźmy je na boisku.
A jak trafię, to jest koniec.
Bierz piłkę i chodź pograć.
Wejdź na aktywna szkoła kropka p l i dołącz do drużyny na całe życie.
Widzimy się na Orlikach.
Rozprawę czas zacząć. Oskarżona, stylizacja zbrodniczo niemodna. Panie Jacyków, poproszę o zarzuty.
Mamy tutaj do czynienia z sabotażem mody.
Moja klientka była pod presją przeceny i złudnej promocji. Nie miała szans.
Wysoki sądzie, to się nie broni, ale dodatki są intrygujące.
Wyrok? Hmm. Stylowa resocjalizacja, czyli udział w programie Shopping Queens Królowe Zakupów.
Shopping Queens, Królowe Zakupów.
W środę o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
To będzie niespodzianka.
Program, w którym czas nie jest przeszkodą, a wyzwaniem.
O chłopaki!
Nie, jak tu jest pięknie!
Darek i jego ekipa. Trzy dni, jeden cel. Totalna metamorfoza.
Pamiętaj, że Darek Stolarz nigdy nie rzuca słów na wiatr.
Nowość. Darek Stolarz. Remont w trzy dni. W środę o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe. Nowa prowadząca.
Serce nie wali.
Nowe historie.
Cześć! Jezu, tak strasznie wyglądam.
I jeszcze więcej emocji.
Wiesz, jak mnie często nazywano? Wieprzem, grubą lochą.
Bo prawdziwa siła rodzi się z odwagi do zmian.
Co ja robię w ogóle? Ludzie, co tu się dzieje?
dziesięć lat młodsza w dziesięć dni.
O, Wow. Takiej metamorfozy w tym programie się nie spodziewałam.
Nowy odcinek w czwartek o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
Zosia znów może się śmiać bez skrępowania. Basia, wysiłek nie jest już dla niej problemem. Ewa wróciła do aktywnego życia bez strachu. Dzięki Feminost pozbyły się problemów z utrzymaniem moczu. Feminost. Wsparcie układu moczowego i mięśni odpowiedzialnych za utrzymanie moczu.
Feminost. Utrzymaj kontrolę.
Dziadku, jak ty to wszystko pamiętasz?
Codziennie wspomaga mnie Bilomag Plus.
Bilomag Plus wspomaga pamięć i sprawność umysłu.
Actimel? W naszej rodzinie pijemy go codziennie, wspierając naszą odporność. Gotowi, by zebrać wszystkie dwadzieścia jeden postaci Super Mario? Wspieraj układ odpornościowy swojego dziecka z Actimelem. Nowe opakowania dostępne już teraz.
Jeśli każdy, no prawie każdy ma swoje miejsce, to musi być miłość. W banku B N P Paribas też kochamy zwierzaki. Z kartą Pupil zyskujesz zniżkę w Maxi Zoo i dodatkowo do czterystu złotych w promocjach. B N P Paribas. Bank dobrych decyzji.
W świecie Lorenz mamy wiejskie ziemniaczki, aby poczuć się jak w domu. Sięgnij po chipsy przywołujące wspomnienia rodzinnych chwil, wyjątkowym smakiem polskich ziemniaków i polskiej kuchni. Wiejskie ziemniaczki, nasze chipsy. Lorenz w naszych rękach.
Halls. Halls. O oddech bliżej.
Jest radość i mega radość, bo mamy mega raty na Allegro. Markowe produkty z różnych kategorii w mega niskich cenach i nawet do pięćdziesięciu rat zero procent. R R S O zero procent. Jak tak, to Allegro.
Kiedy chcesz powiedzieć, jak bardzo ją kochasz, ale nie ma cię obok, powiedz Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu i otoczony wiórkami kokosa. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Nie możesz zasnąć? Nie licz na nas. Weź Senaminę. Dzięki Senaminie zasypiasz szybko, tu i teraz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.